Booze, moonshine.
Sylvester Stallone, mistrz kina akcji wcielający się w legendarnego Rambo i Rockiego, trzykrotnie nominowany do Oscara, ojciec pięciorga dzieci.
This is history, most likely started by the Italians.
Z najmłodszą córką spotkał się teraz na ekranie w serialu gangsterskim Tulsa King.
Hey, how you doing, young lady?
Fine. Thanks for the job.
Ah, you're welcome.
It keeps my days free for classes.
Yeah, what are you studying?
Business, mostly.
Smart. It's very hard for me to let her do her own thing because I always want to protect her, but she's fine.
Jest mi bardzo trudno pozwolić Scarlett Rose robić rzeczy na własną rękę, bo jestem jej ojcem i chcę ją chronić.
Matter of fact, she has her own style, and I see her. You know, you realize she's grown up on a movie set.
Ale ona ma się dobrze, ma swój własny styl gry i ja to widzę. Scarlett Rose nie spędzała dzieciństwa w zoo czy na pustyni, ale dosłownie dorastała na planie filmowym.
Literally, that's her world. She doesn't grow up in the desert or in the zoo, or she grew up on movie sets.
To jest jej świat. Ona grałaby nawet za darmo, a ja zawsze powtarzam, że jeśli znalazłeś pracę, którą byłbyś gotów wykonać za darmo, jedynie za wikt i opierunek, to jest to praca dla ciebie.
So this is just something she would do for free. And I've always said, theoretically, if you can find a job you would do for free, and people would just give you food and housing, but you would work for free, that's the job for you.
Who says you're not romantic?
Family does not leave family behind. Kind of like the way I see the world.
To pokazuje, w jaki sposób widzę świat.
I try to bring my sense of humor or sense of empathy.
Staram się przekazać moje poczucie humoru i empatię, nieco uczłowieczyć mojego bohatera.
You know, you try to give it humanity. It isn't just a gangster film.
To nie jest tylko serial gangsterski.
Most gangsters are scary, intimidating.
Większość gangsterów jest przerażająca i onieśmielająca.
You're afraid to be around them. You say the wrong word, boom. Not me.
Wystarczy, że powiesz o jedno słowo za dużo, ale to nie jestem ja.
Not me. If anything, I keep trying to bring people closer, especially people who are not gangsters.
Ja staram się zbliżać do siebie ludzi, zwłaszcza tych, którzy nie są gangsterami.
They're just everyday people.
To zwykli ludzie, którzy stają się moją rodziną.
And I want them to be like a family because I don't have a family. So this is my family.
Dlatego śmieję się, że to gangsterski serial familijny.
That's why I think <laughs> it's a, it's a gangster family show. <laughs> When I partner with someone, their friend is my friend. Their enemy is my enemy. Rocky is also wants to embrace people.
Z kolei Rocky chciał wszystkich utulić.
He doesn't really have a mean bone in his body.
Nie było w nim nic wrednego.
He realizes his life has gone by, he's kind of sad, a failure, but it doesn't make anyone else sad.
On zdawał sobie sprawę, że jego życie było trochę porażką, ale nikogo to nie obchodziło. Kiedy zobaczył szansę, by połączyć ze sobą ludzi o podobnych doświadczeniach, takich jak Mickey i Adrianna, to sprawił, że razem odnaleźli szczęście jako rodzina.
And then he sees the opportunity to bring other people who are kind of sad, like Mickey and Adrian, and together they find happiness because they're a family.
Wish me luck, I'm gonna need it.
Good luck.
Don't leave town.
Rambo's unfortunately the opposite because he's, he's broken inside.
Rambo był niestety przeciwieństwem Rockiego. Był pokiereszowany w środku, w każdej części chciał pomóc ludziom, a potem odchodził.
He tries to help people. Every Rambo movie, he is trying to help someone and then just walks away and lives alone.
Mieszkał sam, był pewnego rodzaju męczennikiem, właściwie nie męczennikiem, a wojownikiem, który chciał użyć swoich umiejętności, by ochronić ludzi.
He's kind of a, a martyr in a sense. You know what I mean? He's kind of a, not a martyr, but a warrior who just wants to use his skill to protect people, but doesn't expect anyone to Love him anymore.
Ale nie oczekiwał, że ktoś go pokocha.
You send that many, don't forget a good supply of body bags. The most unusual battle of the war.
It has been decided that a German national team will play a combined team from the prisoners of war of the occupied territories.
That's crazy.
I remember, I remember.
Pamiętam Kazimierza Deynę. Na szczęście byłem w jego drużynie. Wydawało mi się nawet, że mogę powiedzieć, że piłka nożna jest łatwiejsza od futbolu amerykańskiego.
So Pele goes,
Wtedy Pele zaproponował, żebym stanął na bramce, a on strzeli dokładnie w to miejsce, w którym stoję i nie będę mógł nic z tym zrobić.
I
I strzelił małą piłką z czasów drugiej wojny światowej i złamał mi palec. Wtedy odpuściłem.
I go like that. I go, God damn. I, I quit. That's it. Here we go.
How's that sound? Does that sound like a simple plan?
How's this? It's late in the day. We're going with the new plan. Ciao.